Cześć, cześć. Dzisiaj kartka bardzo prosta, na pamiątkę bierzmowania, na bazie z Actiona białej 15 na 15 z papierami Craft O'Clock, mój skarb chłopczyk. Skrapki, czyli listki, napis i ptaszek są od Małgosi z Kreatywnego Kącika Gosi. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję. Chciałam, żeby kartka była w miarę płaska, ale podniosłam ptaszka i ten kwadracik tutaj troszkę na piankach. Użyłam glossy accent, żeby nie było tak smutno. Tutaj kropelki na rogach i te promienie, jak również środki kwiatów też pomalowałam glossy. Te listeczki chciałam, żeby one tak z jednej strony sobie wyrastały, więc troszkę są na kartce, pod kartką. Myślę, że to tak nawet fajnie wygląda. Środek jest wyklejony papierem z życzeniami i tutaj taka kieszoneczka. Mam nadzieję, że karteczka się spodoba. Z chęcią poczytam, co Wy o niej sądzicie. Ja pierwszy raz robiłam na taką okazję kartkę, więc jest to troszeczkę takie wyzwanie, ale właśnie takie skrapki jak ten ptaszek czy napis dużo pomagają. <laughs> Także jeszcze raz, Gosiu, dziękuję i dziękuję Wam wszystkim, że jesteście, komentujecie, zaglądacie. Trzymajcie się ciepło i co? I do następnego razu. No to pa.